I twoja... O, już nie, już nie, dobrze jest, dobrze jest.
Okej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Let's Play Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Jest dzisiaj ze mną.
Doktorek trzy tysiące, cześć i witamy was oczywiście w sylwestrowym odcinku Fajerwerki Miasto. Wszystko jest tu ładnie, świeci się niebo. Ładnie wszystko jest, wszystko git i sobie gramy dzisiaj. No.
No. Eee, tak, teraz będzie troszeczkę trudniej, gdyż widzicie, pani Norris będzie pomagać i będzie wrzodem na tyłku. Dexter mówił, że jest bardzo pięknie, ale u mnie to piękna nie ma, gdyż fajerwerków u mnie nie puszczają.
Bo ty mieszkasz w miasteczku zwaną Wsią.
No niestety. Nudno tu jest. Zmień się rodziną. <laughs> Okej, okay, Filch sobie idzie. A ja zaraz wam pokażę, dlaczego będzie źle.
Ja nie lubię tego poziomu z Filchem.
Właśnie mi się zawsze y, tutaj robiło nudno. Zawsze tutaj kończyłem grę.
No, mi też to się robi, nie wiem czemu mi się robi nudno.
Hmm. Takie nudne te etapy końcowe są. I właśnie pani Norris będzie skakać na półkach. No i będzie trudno. Mamy znaleźć tutaj jedną kartę czarodziejów. Um, nie wiem, czy Fred i George dawali nam tę kartę, czy... Gdzie ona skoczy? Skakuj tu.
O Boże. Usunąłem tę Paulinę ze znajomych, bo mnie wkurza.
Bo w ogóle taki dziwny dzisiaj jest dzień. Yy, wszyscy w ogóle dziwni są w tym dniu.
Podniecenie.
Przecież to miał, jest nowy rok, powinni być wszyscy szczęśliwi, mili dla siebie, a jakoś tak nie jest.
No właśnie, tak nie jest. Paulina taka nie jest, powinna być miła, powinna zapraszać, ale ją tylko obchodzą jej przyjaciółki, więc... Więc, więc, więc tyle.
Okej, oni sobie lecą dalej.
Ja może dzisiaj dodam YouTube, ale muszę już coś zacząć konwertować, ale nie chce mi się w sumie konwertować.
Tomb Raider Anniversary.
Aha.
Nie konwertujesz jeszcze?
No właśnie, może sobie kupię terenu. Hmm. Co by zrobić?
Okej, włączę sobie stopę, zapomniałem.
Coś mi się... Trochę mi się nudzi.
O Jezu. No tutaj przyleci. Dobra, a tutaj ona chyba się zatnie, o ile pamiętam, ta Norriska.
Jeśli jeszcze się uda, to y, dodam odcinek taki specjalny, sylwestrowy, z fajerwerkami.
Twoimi?
W ogóle wszystkimi. O północy u nas zawsze jest tego dużo.
No i byś widział, ile w Gdańsku widzisz tego buf, takie buf.
Zwłaszcza, że jak będę na balkonie, to będzie ładnie widać. Choćby ode mnie. Okej, mamy iść za prawie bezgłowym nikiem. O, Harry, ładnie to przeleciałeś. Przeskoczyłeś. Dobra. E, widzicie, pani Norris się zacięła. E, ja właśnie w tych momentach, kiedy e, był ten... Trzeba było iść za tym nikiem, no to mi się zawsze nudziła wtedy gra i nie wiedziałem, nie dawałem rady przeskoczyć.
Mi się zawsze chciało, a mi się zawsze chce. Mi się ciągle chce wymiotować po tych, tych, mm, po tych yy, piernikach.
Właśnie, dzisiaj jeszcze piekliśmy ciasta. Mm, to weźliśmy, weź, wzięliśmy sobie babeczki. To one wyszły jakieś takie wstrętne ciasto, takie gęste wyszło. No nie wyszły nam. I, i później robiliśmy kopca kreta. Jak doszliśmy do momentu ze śmietan, śmietaną ubić, to... O, ona tu już będzie skakać. To zamiast tego, śmietana się ubić, to zrobiło się masło. O Jesus, Noriska mnie goni.
O Boże.
Noriska. Gdzie ona jest? Nie, jej tu nie ma. Skacze tam. Co tam się u ciebie dzieje?
Co?
Co tam się u ciebie dzieje?
Nie, Stevie, ogląda mi się nudzę. O. Czekaj, jedę sobie picia wlać.
Dobra.
O, N, N grab.
No właśnie. Zwierciadełko. Jak pamiętacie z filmu, ci, którzy oglądali. Jaką ono ma moc.
Reflected in the mirror of Erised were Harry's parents, James and Lily Potter. Harry stared hungrily back as though hoping to fall right through the glass and reach them. He was startled when a voice sounded behind him. Harry turned slowly about. So you, like hundreds before you, have discovered the delights of the Mirror of Erised.
Said Professor Dumbledore. He went on to explain that the mirror showed nothing more or nothing less than the deepest, most desperate desire of our hearts, but that it would give neither knowledge nor truth. The Mirror of Erised will be moved to a new home shortly, Dumbledore went on, adding ominously that if Harry ever came across it again, he would be prepared. But prepared for what? Thought Harry.
Filthy whelps gave us the slip, Missus Norris. I've locked the only door out of here for the sake of me nerves. Stay here and watch the library for a bit, my dear.
No dobra, e, Dumbledore zamiast nas wziąć, no to sobie poszedł. Ale nam nie pomógł. I idziemy dalej. Okej, pani Norris poszła sobie gdzieś tam.
Mm, dobra. Mm.
Co pijesz?
Nestea Tropical Fruits. Mm.
Aha. Ja mam ze sobą Pepsi.
Action Pepsi.
Okej, to chyba będzie ten ukryty obszar, o którym była mowa. Tylko gdzie karta? A ten czarodziej nam potrzebie? Nie. Aha, muszę wam powiedzieć, bo ja pominąłem jedną kartę. Sorki. To było jak e, trzeba było iść do tego. Na lekcję u Snape'a. I z takiego obrazu mieli wyjść Fred i George i nam dać kartę, a ja tego obrazu nie znalazłem i straciłem kartę. Piszesz nadal z Pauliną? Halo?
Mm. Zaraz wsłucham się w piosenkę.
Only way out of this room is past that gate.
Co to co?
You made some awful racket.
Piszesz nadal z Pauliną?
You take that side of the room.
Nie. Słucham piosenki, bo się wkurzyłam. Pewnie już sobie prędko nie wypiszemy.
Ała.
Intruder! Huh? What's that?
Słyszałeś?
Where is he?
Nie, ale pamiętam jak kiedyś...
I find you, my stealthy little student.
Ała. Pamiętam jak kiedyś... Yy, Lara z Nata pokłóciła się z Sewą i musiałem ich pogodzić.
Okej, czyli y, musimy otworzyć takie wielkie drzwi, które tam są, które są nawet widzicie troszeczkę. Tam są takie... Nie wiem, jak to się <laughs> nazywa.
Aha.
Takie zamknięcia. Okej, on chyba tu jeszcze przyleci. Widzicie, e, położenie tych klocków na e, tą podłogę tak oznaczoną. Otwo... No, nie otworzy, ale <clears throat> weźmie te... O!
Well, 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 we are in trouble now, aren't we?
Nie. Padliśmy. No trudno. Co tam jeszcze u ciebie słychać?
No, trochę, tak trochę mi smutno, a powinienem być szczęśliwy.
Aj.
Będziemy gadać do północy?
Zobaczymy, ale chciałbym jeszcze nagrać ten filmik na Sylwestra.
Ale kamerą czy jak, bo nie wiem.
Nie kamerą, tylko yy, telefonem.
Only way out of this room is past that gate.
A, no.
He makes an awful racket. You take that side of the room, and I'll take this
Chłe, chłe.
<laughs> Dobra, próba numer dwa będzie.
one. Missus Norris.
W ogóle kto zamyka te drzwi?
Intruder! Huh? What's that?
E, przecież to jest magia, szkoła magii.
Intruder!
O Boże, ja nie lubię tego momentu.
In the forbidden corridor.
Myślisz, że ja lubię? O Boże. Harry, złap się tej belki. Ja chcę tą fasolkę, co tam jest. Kto wie, może jeszcze coś tam jest. Um, no. No raczej nic nie ma. Musimy otworzyć te drzwi. Może zajmiemy się panią Norris, może y, skoczymy nad Filchem. Nad jego główką. Tu mamy jakieś witraże. Kiedy dodasz Tomb Raider Anniversary?
Nie wiem, może dziś.
Dźwięk się nagrał?
Jo. Jeszcze pięćdziesiąt jeden minut do nowego roku.
Trzeba się pospieszyć. Może uda nam się to przejść.
Sobie ten Finch idzie. Też jest tutaj tak źle, bo jak wpadniemy, to będziemy musieli to wszystko od nowa robić. Dlatego troszeczkę jest... Okej, mamy jeden taki klocek wielki podniesiony do góry. Idziemy teraz do pani Norris. Na stronę jej. Gdzie ona jest? Ona jest za tym... za tą kolumną. Masz jakieś postanowienie na nowy rok?
Nie mam. Żadnych.
Nie, raczej też nie.
Mm. Może żeby wyszła mi czwórka z matematyki. Cs.
<clears throat> Aż taki zły jesteś?
A Ksenka już się nagrywa?
Co?
Co mówisz?
A taki zły jesteś z niej?
No w, w piątej klasie miałem... Ile? E, piątkę miałem. <laughs> Teraz ale będzie jeszcze jeden sprawdzian, więc może jak napiszę go na piątkę, to będzie mi czwórka z matematyki.
Mhm.
Bu. O, już jesteś na Wingardium. Aha, nie, bo to no... Okej, muszę do wszystkich powysyłać szczęśliwego nowego roku.
Okej, co teraz mamy zrobić? Musimy od... Nie, wyjdzie Iritek.
Peeves, you'll be banished for this.
Zresztą już to mówił. Tak, poleciał sobie za Iritkiem. A Norriska została. O, jak pilnuje tych drzwi. Z której strony tutaj zaczarować? Okej, ona sobie to pójdzie, bo jest głupia. A my idziemy dalej. Fred i George włóczą się.
Miał być.
Dmuchałem w tą, w szklankę. Pod takim ciśnieniem.
Myślę. Czego ty słuchasz?
Hey, Harry. Do you have twenty-five beans for us?
O Boże. Do której wytrzymasz?
Nie wiem, może nie będę spał.
That's it! That's all the beans we need.
A Survivor to wampir, bo on w ogóle nie śpi.
Thanks, Harry. I shouldn't have done it without you. Here's a wizard card for you. You've earned it.
Tak, wczoraj w ogóle bawiliśmy się w chowanego w nocy z dzieciarnią.
Thanks, Harry.
No było nawet fajnie.
We really needed these.
Tylko troszeczkę zimno, ale później jak się rozgrzaliśmy, to było ciepło.
Remember, you don't know anything about us collecting beans. It'll be our secret, right?
Jak wyście się bawili taką zimotę?
Come on, George.
Jak się rozgrzaliśmy.
Przecież ciemno było.
We've got work to do.
Mieliśmy latarki. Okej, tam niestety nie możemy wejść i nie zebrać tych fasolek.
Mama wam pozwoliła?
A czemu miałaby nie pozwolić?
Przecież późno było, o której wyście tam szli?
A nie możemy tam iść. Yy, wyszliśmy gdzieś tak o dwudziestej pierwszej. I siedzieliśmy do...
A, ja myślałem, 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 że dzisiaj o trzeciej. Czy druga.
Siedzieliśmy do yy, pierwszej.
Filmik. I po filmiku.
No tak, to już byłoby na tyle dzisiaj. A. Gdyby jeszcze, jeszcze jeden filmik będzie chyba. No. No, ukrytą kartę czarodziejów. Filmik.
Hermione, Ron and Harry researched the secret of the Philosopher's It could
To jest już niedługo koniec chyba, czy nie?
Mhm.
produce the elixir of life, a potion that would make anyone immortal. No wonder someone's trying to get it. Anyone would want it, said Harry. Hermione suspected that the package Hagrid had taken from Gringotts contained the Sorcerer's Stone. It was the Sorcerer's Stone that was down the Forbidden Corridor, being guarded by whatever it was that had growled at them.
Snape's been acting very suspicious lately. He may be planning to steal the Philosopher's Stone.
But there's no way Snape would try anything while Dumbledore's around.
But Dumbledore left ten minutes ago for the Ministry of Magic in London.
That must mean that tonight's the night. Let's go!
What about Filch? He's always watching the Forbidden Corridor.
We'll just have to take our chances then.
<sighs> It looks like Filch is somewhere else tonight.
Patrz, teraz Farna ubrała się na biało.
Come on, let's go.
Śnieżyca, wampirzyca. No.
No to chyba byłoby na tyle dzisiaj. Więc dziękuję wam wszystkim za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie. Łapki w górę mile widziane. Więc to byłoby na tyle. Cześć. Pożegnaj się.
Pa, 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 pa. I pamiętajcie o Sylwestrze.
No.